Medellín, Kolumbia.
Muchas veces las familias llenas de desesperación, pues dejan los niños en la calle.
Często zdesperowane rodziny porzucają swoje dzieci na ulicy.
Y adolescentes de trece, catorce años que están descalzos, que están mal vestidos.
Nastolatkowie trzynaście czternaście lat, na boso i biednie ubrani.
Encontramos los niños de la prostitución, encontramos los niños que ejercen en muchos bares, en muchas partes, niños y niñas, pues la prostitución infantil, lo cual genera un sometimiento y un abuso de estas poblaciones.
Znajdowaliśmy dzieci pracujące jako prostytutki, dzieci pracujące w wielu barach czy innych miejscach. Chłopcy i dziewczynki związani z dziecięcą prostytucją, to zachęca do nadużyć ze strony ludności.
Y que llegan, ¿por qué? No tengo familia, mataron a mi mamá, mataron a mi papá, estoy solo, mi abuelita me trajo y me dejó aquí.
Dlaczego dzieci to robią? Mówią, nie mam rodziny, moja matka została zabita, mój ojciec został zabity, jestem sam. Moja babcia się mną opiekowała i zostawiła mnie.
There is a house built out of stone, wooden floors, walls, and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone.
La terapia esencial es el amor.
Podstawową terapią jest miłość.
El amor se convierte en un medicamento imperial para toda enfermedad y dolencia.
Miłość jest majestatycznym lekiem na jakąkolwiek chorobę czy nieporządek.
Cuando el niño siente que es acogido,
Kiedy dziecko czuje, że jest kochane, kiedy czuje, że nauczycielowi zależy na nim.
cuando el niño siente eh, que los educadores están preocupados por él, el niño que viene de la violencia, eh, que viene de la inconformidad en la calle, del maltrato, que se torna agresivo, cambia, cambia, el niño cambia.
Dziecko, które przyszło z przemocy i wrogiej ulicy, gdzie byli maltretowani i dlatego stali się agresywni. Kiedy dziecko czuje, że nauczycielowi zależy na nim, wtedy się zmienia. Dziecko się zmienia.
Bueno, yo estoy convencido de que un muchacho no es un problema.
Jestem przekonany, że dziecko to nie problem.
Un muchacho es una oportunidad.
Dziecko to szansa.
Un muchacho tiene un potencial infinito.
Dziecko ma nieskończony potencjał.
Un niño es como un santuario.
Dziecko jest jak świątynia,
Un niño es una danza de la creación.
jak taniec tworzenia.
Eh, nosotros sabemos que, que el niño se deja intervenir, a pesar, eh, es lo que llamamos la resiliencia, ¿no?
Wiemy, że dziecko akceptuje pomoc z powodu czegoś, co możemy nazwać elastyczność.
La capacidad del hombre de nacer y renacer continuamente.
Zdolność człowieka do odnawiania siebie, do rodzenia się na nowo, cały czas.
Cuando el niño comienza a hacer el yoga cada día, mañana y tarde, cuando el niño se sienta y cierra sus ojos y comienza a hacer la meditación, cuando el niño hace el siddhis, el niño se abre a un campo de posibilidades infinitas, como dice Maharishi.
Kiedy dziecko zaczyna praktykować jogę każdego dnia, rano i po południu, kiedy dziecko zamyka oczy i zaczyna medytować, kiedy dziecko zaczyna praktykę siddhi, otwiera się ono wtedy do pola nieskończonych możliwości, tak jak mówi Maharishi.
Eh, el niño se, se le abre el mundo y entonces el niño descubre su naturaleza esencial, que es el amor.
Cały świat otwiera się przed dzieckiem. I później dziecko odkrywa swoją podstawową naturę, którą jest miłość.
Y pues yo he visto miles de muchachos pasar por la fundación y cada caso es, es algo, como dicen, alucinante ver este muchacho, cómo llegó y cómo está ahora, cómo es un profesional, eso a uno lo llena de mucha, es una gran gratificación.
Widziałem tysiące dzieci przechodzących przez fundację i każda historia dziecka jest fascynująca. Kiedy widzi się, w jakim stanie dziecko tu przyjechało i jak zostali odmienieni, i jak stali się ekspertem w jakiejś dziedzinie, to jest bardzo satysfakcjonujące.
Que cuando llegué aquí no tenía nada, ahora tengo juguetes, ropa, amor, comida, todo.
Kiedy tu przyjechałem, nic nie miałem. Teraz mam zabawki, ubrania, miłość, jedzenie, wszystko.
Felicidad y el cariño.
Szczęście i ich miłość.
Bien, excelente.
Held on as tightly as you held on.
Yo pienso que eh, todos estamos comprometidos en la transformación del mundo que nos ha tocado vivir y tenemos que dejar este mundo mejor del que encontramos.
Myślę, że my wszyscy jesteśmy zobowiązani do tego, aby przemienić świat, w którym żyjemy, na lepszy. Trzeba pozostawić lepszy świat niż taki, do którego przyszliśmy.
Yo pienso que la solidaridad.
Wierzę w solidarność.
¿Cuánto llevas vos, Jackie? dieciocho.
Ah, tengo buen ojo, me acuerdo. Y entonces yo pienso que la solución está dentro de cada uno.
Wierzę, że rozwiązanie każdego problemu jest w środku każdej osoby. W środku każdego z nas jest świątynia.
Dentro de cada uno de nosotros hay un santuario.
I w momencie, kiedy tam się udamy, możemy tam wejść.
En el momento en que nos queremos refugiar, podemos entrar en él. Y entonces las soluciones vienen de la respuesta de cada uno.
Rozwiązania przychodzą od każdej osoby. Kiedy złączy się ich wszystkich razem, mamy wiele rozwiązań.
Sumadas son muchas soluciones. Globalizar el amor.
Trzeba globalizować miłość.